Aj waj, Jak czekista z czekistą, czyli dialogi Pipermana z Piperglancem. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook.pl. Pamiętajcie, to koszerny interes.
Proszę Państwa, przed kilkoma dniami cały świat został poderwany na równe nogi na wiadomość, że w Korei Południowej prezydent wprowadził stan wojenny. Nie bardzo było co prawda wiadomo, dlaczego ten stan wojenny został wprowadzony, przeciwko komu tam prezydent coś mówił, że opozycja zdominowała parlament. No, wydawało się to niewiarygodne, bo jak opozycja może zdominować parlament, kiedy opozycja dlatego jest opozycją, że w parlamencie jest w mniejszości. No i w związku z tym nie wiadomo było, o co tak naprawdę chodzi. Prezydent Józio Biden tam się zapoznawał, obserwował to z zainteresowaniem. No wiadomo, Korea to tam <laughs> nie są żarty. Sąsiaduje z Koreą Północną, która mogłaby wykorzystać taką okazję, ale jak na razie nie wykorzystała, co się okazało. No jeszcze zanim przejdę do tego, co się okazało, to muszę przypomnieć, że my z naszych doświadczeń historycznych to wiemy na podstawie tego, co się wydarzyło w Polsce w 13 grudnia 1981 roku, że stan wojenny to się wprowadza w sytuacji, kiedy podnoszą głowę siły antysocjalistyczne, na przykład Michnik Kuremek. No ale w Korei Południowej żadnego Michni Kuremka nie było. Jakie tam siły antysocjalistyczne mogłyby się pojawić, diabli wiedzą. Tego oczywiście nie wiemy. Proszę Państwa, to też parlament południowo-koreański, mimo że tam wojsko otoczyło parlament, a z kolei wokół wojska zaczęły się gromadzić tłumy głupich cywilów, no to parlament mimo to się zebrał i podjął uchwałę, że ten stan wojenny zostaje uchylony, no w ogóle unieważniony. Według konstytucji Korei Południowej parlament może unieważnić decyzję prezydenta w kwestii wprowadzenia stanu wojennego. No i prezydent najwyraźniej przez kilka godzin się wahał, ale w końcu odwołał stan wojenny, kierując się tą właśnie uchwałą parlamentu. W sumie stan wojenny w Korei Południowej trwał zaledwie 6 godzin. Proszę Państwa, no i nie wiadomo, co to teraz będzie, czy prezydent za próbę nielegalnego wprowadzenia stanu wojennego będzie przed parlamentarną komisję do spraw, <laughs> nie wiem, Pegasusa, tam doprowadzony przymusowo. Pani Sroka to na pewno by tak kazała go doprowadzić, no ale w Korei Południowej mogą być jakieś inne obyczaje. No krótko mówiąc, zobaczymy, jeszcze tym bardziej zobaczymy, że nie wiemy, co w tej sprawie postanowi Centralna Agencja Wywiadowcza, która tam w Korei Południowej myślę, że ma coś do powiedzenia. Proszę Państwa, tak jakby tego było mało, to w Europie po tym, jak rozleciała się koalicja rządowa w Niemczech, skutkiem czego w lutym, zaraz po zaprzysiężeniu Donalda Trumpa na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych, no bo wcześniej to by było nietaktowne, Niemcy przeprowadzą wybory u siebie. Kto te wybory wygra? No trudno powiedzieć, być może wygra Alternatywa dla Niemiec. No i tu będziemy mieli prawdziwą zagwozdkę, dlatego że do tej pory to Centralna Agencja Wywiadowcza stabilizowała politycznie Republikę Federalną Niemiec, no ale widocznie coś tam zaczęło zgrzytać, coś tam się zacięło, no i w tej chwili nie wiadomo, co będzie. No to Niemcy na razie zamarły w oczekiwaniu, a tymczasem we Francji upadł rząd, no i nie wiadomo co będzie dalej, dlatego że po tych wyborach, które zarządził tam prezydent Macron, no to żadna siła polityczna nie ma wyraźnej większości w Zgromadzeniu Narodowym, w Assemblée Nationale. Proszę Państwa, ja kiedyś ułożyłem taką czastuszkę a propos dans l'Assemblée Nationale il n'y a aucune morale. No już nie będę tam dalej kontynuował, bo tam były brzydkie słowa. No więc może być kłopot ze stworzeniem nowego rządu we Francji. Wspominam o tym dlatego, między innymi, że to oczywiście może rzutować na sytuację na Ukrainie. Tym bardziej, że no w dniach ostatnich Izba Reprezentantów Kongresu odmówiła udzielenia Ukrainie pożyczki, której udzielenia domagał się prezydent Józio Biden. Już nie pamiętam, ile tam miliardów dolarów wchodziło w grę, no ale Izba Reprezentantów odmówiła w ogóle debatowania na ten temat, stwierdzając, że już tam Józio Biden kończy tutaj <laughs> ostatnie podrygi swoje. W związku z tym decyzję będzie podejmował w tej sprawie nowy prezydent Donald Trump.
No i to oczywiście też rzutuje na sytuację na Ukrainie. No widać wyraźnie, proszę Państwa, że akcje prezydenta Zełenskiego dołują nieprawdopodobnie. Nawet nasze tu niezależne media głównego nurtu półgębkiem dają do zrozumienia, że popularność prezydenta Zełenskiego spada, a przede wszystkim no, jest problem z rezerwami ludzkimi. Nie bardzo Ukraina już nie bardzo ma kim tam wojować, bo ci żołnierze, którzy nie zginęli, ci, którym tam pociski nie pourywały rąk albo nóg, no to młodzi ludzie w większości pouciekali tam, co najmniej ostrożne szacunki mówią o 4 milionach, ale chyba więcej uciekło, dlatego że liczba, według innych szacunków, liczba ludności Ukrainy z 40 milionów zmniejszyła się do 25. No to rzeczywiście poważny uszczerbek demograficzny. No i w związku z tym, że tu Izba Reprezentantów odmówiła wsparcia, to Niemcy tam co prawda obiecują 50 miliardów dolarów, ale już obiecują z tych zamrożonych ruskich aktywów, ale obiecują to już od miesiąca, więc myślę, że będą obiecywały jeszcze następny miesiąc. No aż nastąpi 20 stycznia, Donald Trump zostanie zaprzysiężony, no i wtedy jakieś decyzje zostaną podjęte. Jak już mówiłem w poprzednim nagraniu, prezydentowi Zełenskiemu do tego stopnia zmiękła rura, że już gotów jest tam oddać pogodzić się z utratą co najmniej 20% terytorium państwowego, a tu jeszcze ostatnie słowo nie zostało powiedziane, bo zimny ruski czekista Putin tam ofensywę jakąś planuje. No i zobaczymy, ile w efekcie do czasu zaprzysiężenia Donalda Trumpa, ile w efekcie Rosjanie tej Ukrainy zacharapcą. Wygląda na to, że dążą do ustanowienia takiej naturalnej granicy na Dnieprze, co im się może udać, zwłaszcza że, jak powiadam, ukraiński front po stronie ukraińskiej się sypie. No i wtedy nastąpi bardzo możliwe, prawdopodobnie, to od samego początku o tym mówiłem, nastąpi zamrożenie konfliktu. Co się wtedy stanie z prezydentem Zełenskim? A to tego nie wiemy.
bo u nas to by się nic nie stało, ale na Ukrainie rezuny mogą mu nie darować tego, że wkręcił Ukrainę w maszynkę do mięsa, kierując się takimi obiecankami prezydenta Józia Bidena, że Ukraina zostanie przyjęta do NATO. No widzimy, że nawet i teraz nic nie wskazuje na to, żeby Ukraina została przyjęta, czy nawet zaproszona do Paktu Północnoatlantyckiego. Tym bardziej, proszę Państwa, że traktat waszyngtoński przewiduje jednomyślność przy zapraszaniu nowego państwa jako do uczestnictwa w Pakcie Północnoatlantyckim. Wymagana jest jednomyślność. Obawiam się, że bardzo trudno będzie tę jednomyślność osiągnąć, nawet gdyby Stany Zjednoczone wystąpiły z taką inicjatywą, co też jest bardzo wątpliwe. Proszę Państwa, tymczasem u nas, zgodnie ze spiżowymi spostrzeżeniami Józefa Stalina, w miarę postępów socjalizmu, czy nawet komunizmu, narodowego socjalizmu, o tak to nazwijmy, narodowego socjalizmu, bo w generalnym gubernatorstwie to tylko narodowy socjalizm może tutaj święcić triumfy, więc zgodnie ze spiżową tezą Józefa Stalina, w miarę postępów narodowego socjalizmu zaostrza się walka klasowa. Doszło do tego, że krwiożercza pani Sroka, która tam kieruje komisją sejmową do spraw złowrogiego Pegasusa, nakazała policji sprowadzenie siłą pana Pogonowskiego przed oblicze komisji. Pan Pogonowski, były szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, no poddał się tym siepaczom policyjnym, ale przybywszy przed oblicze komisji powiedział, że komisja jest nielegalna, w związku z tym odmówił tam, zdaje się, wszelkich uczestnictwa we wszelkich procedurach. Tym bardziej, że jacyś tacy tam fanatyczni członkowie tej komisji z Volksdeutsche Partei przeprowadzili wyeliminowanie z tej komisji posłów Prawa i Sprawiedliwości. No rzeczywiście, że ta komisja w coraz większym stopniu przypomina Trybunał Ludowy, który sądził niemiecki ten, który sądził uczestników zamachu z 20 lipca 1944 roku. Tam taki był sędzia Förster bodajże. No to on też tam, bo pani Sroka nie ustaje w tych, mimo że Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że ta komisja cała pani Sroki to jest nielegalna, że to jakaś organizacja przestępcza, jeszcze nie wiadomo, czy o charakterze zbrojnym, czy nie, no ale krótko mówiąc, przestępczość zorganizowana tam w Sejmie łowiła sobie niszę ekologiczną, no to jeszcze tam planuje wezwać, sprowadzić przemocą Zbigniewa Ziobrę. Zbigniewa Ziobrę, który już tam podobno wyzdrowiał, w każdym razie na tyle wyzdrowiał, że może się stawić przed komisją regulaminową Sejmu. No i ta komisja podobno zaleciła, żeby go doprowadzić przed oblicze krwiożerczej pani Sroki. Ale Zbigniew Ziobro już teraz powiedział, że on tam nawet jak go sprowadzą siłą, no to żadnych tutaj ustępstw nie będzie wobec nielegalnej tu szajki uzurpatorów, żadnych ustępstw nie planuje. No i zobaczymy, co tu pani Sroka, czy każe go tam wybatorzyć przed całą Polską i czy jakieś łagodniejsze formy nacisku będzie wobec niego stosowała, tego nie wiemy, proszę Państwa, a tymczasem w koalicji nadal trzeszczy, nadal trzeszczy. Obywatel Tusk Donald skrytykował koalicję, że opieszale działa, znaczy nie trzecią drogę, że opieszale działa w sprawie rozliczeń z Prawem i Sprawiedliwością, na co wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że tylko Ministerstwo Obrony Narodowej przygotowało raport w sprawie działalności złowrogiego Antoniego Macierewicza, podczas kiedy inne ministerstwa żadnego raportu nie przygotowały ani w tej, ani w żadnej innej sprawie. No a pan marszałek Hołownia powiedział, że ludzie nie czekają na żadne te, tylko tu, żeby sprawy państwowe rozwiązywać. Proszę Państwa, to stwarza nadzieję, że Centralna Agencja Wywiadowcza nie będzie miała specjalnych trudności, żeby doprowadzić w Polsce jeszcze przed wyborami prezydenckimi do przesilenia rządowego. Gdyby trzecia droga odwróciła sojusze, no to oczywiście obywatel Tusk Donald nie tylko przeszedłby do opozycji, ale prawdopodobnie nasza złota pani, przepraszam, Reichsführerin Ursula von der Leyen musiałaby go znowu mocną ręką przenosić na brukselskie salony, żeby go uratować przed stryczkiem. No bo tym razem to już chyba nie będzie Jarosław Kaczyński respektował tej zasady, która wcześniej konstytuowała Trzecią Rzeczpospolitą. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Teraz wasi będą ruchnięci.
Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook.pl.